Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek barwy niebieskiej. Też tutaj numer tego gołębia P L czterysta pięćdziesiąt sześć, dwudziesty trzeci rok, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery. I tutaj znowuż jest to z gołębia dziewięćset szesnaście od Andreasa Drapy, naparowany na samiczkę siedemdziesiąt cztery zero jeden. Jest to samiczka od Marcina Kobieli, córka sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, córka osiemset osiem Karola Paszka. Kupiłem tą samiczkę kiedyś na ludzkim geście, gołąb był przelotowany, bardzo dobre, yy, bardzo dobre gołębie przekazują te gołąbki. Ten gołąbek jest troszeczkę późniejszy, on ma tutaj jeszcze do zrzucenia cztery piórka. Tak wygląda skrzydło tego gołąbka, jest to na sto procent samiczka, ale uważam, że naprawdę bardzo fajne łączenie. siedemdziesiąt cztery zero jeden, jest to samiczka, która jest u mnie od siedemnastego roku. Jakby ona nie była wartościowa, by u mnie nie siedziała. Dużo jest fajnych gołębi z tej gołę-, z tej rodziny. Pokazują się też u innych hodowców. Mam takie informacje, że hodują z tego fajne ptaki, że dają pierwsze konkursy, tak jak to tutaj oczy-, jest oczekiwane od tych gołębi. Zresztą każdy hodowca oczekuje tych pierwszych konkursów. Także tak wygląda ta samiczka. Bardzo fajny gołąb, mięciutkie opierzenie, tylko tak jak mówię, trzeba będzie troszkę na nią poczekać. Jeszcze ma cztery piórka do zrzucenia, ale myślę, że no spokojnie parować można i pociągnąć sobie tam jakieś młode do lotu. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, serdecznie zapraszam. Dziękuję.